Witam Cię bardzo ciepło na moim kanale Wołanie Intuicji. Ja mam na imię Danusia, a to jest jesienny cykl podnoszenia wibracji, pilnowania wibracji. Miało być tak bardzo o podnoszeniu, a póki co bardziej się chyba wszystko skupia na, na tym chronieniu i pielęgnowaniu ich. Może to tak powinno się nazywać, pielęgnowanie wibracji. Natomiast ta baza właśnie jest tak ważna, żeby, żeby zadbać o tą stabilność wibracji, żeby zadbać o obserwację swoich wibracji w ogóle, o, o oszacowanie, w jakich jesteś wibracjach, znalezienie tego, bo sama uważność już podnosi wibracje, bo zaczynasz zauważać, co ci nie służy, dlaczego ci to nie służy i wtedy jest miejsce, żeby zrobić shift. Nic nie staje się od obejrzenia jednego filmiku Danuty, nic nie staje się od obejrzenia jednej rolki na, na Instagramie. Od tego się zaczyna, od tego wychodzi jakaś świadomość, coś zaczyna um, nie pasować bądź pasować właśnie i, i podążasz w swoim kierunku. Coś gwiszcze, a ja czajnika nie mam. Ale nie o tym. E, więc kontynuując y, to, żeby, żeby podpowiadać Ci, edukować Ci, jak pilnować, jak, y, jak rozgraniczać, jak znajdywać te, te rzeczy, które nas ściągają w dół, a te, które nas windują w górę, to, yy, to kontynuuję wczorajszy filmik i jeszcze ten piątkowy, w którym obiecałam, że jutro, czyli w sobotę, będzie właśnie jak, jak używać miłości do zorientowania się, co jest nasze, co jest wspierające, a co nie. No ale że z miłości do siebie <laughs> nie znalazłam na to czasu. Wybrałam inne rzeczy, wybrałam siebie.
To opowiadam dzisiaj, więc też całkowicie przypadkowo dzisiaj założyłam barwy miłości <laughs> z rana. Oczywiście, że to był przypadek przecież. Życie jest pełne przypadków. A jak miałam sobie odświeżyć właśnie, mówię, kurczę, co to tam ja przed tym weekendem, jak ja to powiedziałam, żebym wiedziała, do czego nawiązać, to mówię, no muszę otworzyć ten filmik i, i otworzyłam go dosłownie na, na minutę niecałą przed tym, gdzie dokładnie wypowiadam to, z którego punktu chcę kontynuować, czyli minutę przed tym, jak, jak na filmiku wypowiadam, oj, będzie temat na jutro, już jest temat na jutro. I powiem Wam, że taka mała dygresja, jak się daje miejsce swojej duszy na, na mówienie, jak się daje sobie spokój, to właśnie takie mini cuda się zadziewają i, i po prostu życie staje się łatwiejsze. Niezależnie od tego, co w danej chwili masz do, do wykonania, bo, bo masz prowadzenie. I w zaufaniu, kiedy poddajesz się temu prowadzeniu, to pomimo, to, to już też nie widzisz niektórych rzeczy tak strasznie. Po prostu widzisz je jako kolejny etap do przejścia i one, z nich opada właśnie ta zasłona strachu, niewiedzy, co to będzie, albo jakie to jest nieznane, albo jak ja bardzo tego nie umiem. A podpieram to, znowu mam, mam na to przepiękny przykład ze szkoły, gdzie no zostaliśmy zgrupowani jako osoby mniej więcej na tym samym etapie rozwoju, jeśli chodzi o język fiński. Um, I tak są jakieś różnice, natomiast tak jak wspomniałam już w którymś tam wcześniejszym filmiku, widać, jak, jakie różne podejście mm, różne osoby mają do, do tematu. I to nie jest zależne już od posiadanej wiedzy, tylko widzę, kiedy podchodzimy do nowego zagadnienia, no bo jeśli, jeśli ja wiem, że dla mnie jest coś całkowicie nowe i widzę, że dla koleżanki z, z ławki zagadnienie jest całkowicie nowe, to mam chociażby to porównanie na te dwie osoby. I widzę, z jakim spokojem ja do tego podchodzę i wiem, z jakim niepokojem bym podchodziła do tego już rok temu nie. Już rok temu nie. Ale półtora roku temu, dwa lata temu, trzy, dziesięć.
no to bym była pewnie jeszcze głośniejsza niż ona. Eee, ale nie o tym dzisiaj. To tak po, pobocznie chcę zachęcić do słuchania duszy. A żeby sobie wypracować miejsce, żeby ta dusza mogła mówić, to, yy, to wrześniowy cykl wypracowywania sobie ciszy. A dzisiaj o tym mm, filtrze miłości, żeby... No bo właśnie, takie, takie pytanie, jak, jak ktoś ma natłok myśli i, i te myśli są różnej maści, a ja mówię, nie myśl złych myśli, tylko skupiaj się na pozytywnych, to jest takie, no ale jak ja mogę sobie powiedzieć, żebym ja nie myślał takich myśli, nie myślała? No bo nie wszystkie myśli są twoje i głównie, zwłaszcza te zapaprane takie, które cię oceniają, bądź oceniają innych, bądź sytuację, bądź mówią, jak to będzie ciężko, nie, niemożliwie i tak dalej, i tak dalej, albo czego ty nie możesz zrobić, są nabyte, nie są twoje, nie pochodzą z twojego wnętrza. Pochodzą z tego, co się nauczyłeś, nasłyszałeś, naoglądałeś i, i naczytałeś i tak dalej, i tak dalej. Czyli co zostało ci dostarczone z zewnątrz. I więc jeśli chcesz nauczyć się to kwestionować, jeśli chcesz nauczyć się rozgraniczać yy, i tak samo w zachowaniach innych, czy, czy no, no właśnie, chociażby z tym wczorajszym wręca-, wręczaniem prezentu. Jeśli ktoś stanie przed tobą i ci nawtyka, jaki, jaka jesteś, i to najczęściej ci nawtyka, jak, mm, jak kiepski, kiepska jesteś. Oczywiście możemy podać dwa przykłady. Przychodzi ci osoba, więc właśnie, dwa przykłady, żeby było laboratoryjnie matematycznie. Przychodzi osoba A i mówi, jesteś do tego, nic z ciebie nie będzie, w ogóle nie próbuj, nie wiem, chcesz rzu-, rzucić y, kilogramy. Co ty sobie wyobrażasz w ogóle, ale skąd, ale nie jesteś w stanie, to nie działa, bla, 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 bla. I żeby w to nie uwierzyć, po pier-, po, jakby pierwsze primo, kwestionuj, nie wierz od razu. Zapytaj siebie, jakby połóż na tą scenę taki, naklejasz taką naklejkę w takim, taką przezroczystą naklejkę w różowym kolorze, jak różowe okulary, bądź czerwone, kolory miłości. I m-, możesz sobie na takim mazakiem namalować, czy to stwierdzenie, czy ta teza pochodzi z miłości.
Bo ja jestem miłością. Bóg jest miłością. Ja jestem Bogiem. Pochodzimy od Boga, jesteśmy dziećmi Bożymi. Jesteśmy, no właśnie, i to jest też kolejny temat, który ostatnio do mnie przyszedł, bo Biblia ma bardzo dużo dobrej wiedzy w sobie i e, wiara bądź uznawanie Jezusa jest wspaniały wyznacznik, ale znalazłam taki, taki malutki, malutki mankamencik, jak religia przekształciła postać Jezusa i jak zmieniła nasz pogląd na Niego i to, że my się nie inspirujemy Nim, aby być takim, tylko um, bardziej stajemy się zależni. Ale to znowu w innym, w innym filmiku. Jak chcesz usłyszeć, co mam do powiedzenia o Jezusie, to daj komentarz. <laughs> To nagram. Ale dzisiaj o tym filtrze miłości, bo jeśli chcesz mieć wysokie wibracje, to chcesz żyć w miłości, w miłości bezwarunkowej i chcesz sam produkować miłość i chcesz otaczać się ludźmi, którzy produkują miłość bądź odzwierciedlają miłość. Więc mamy sytuację A, gdzie, gdzie persona A przychodzi i ci nawtykała tam, że jesteś do, do niczego i, i, i nie schudniesz, bo to nie działa, bo ty sobie nie dasz rady, bo ty za bardzo lubisz, nie wiem, tam kiełbasę, czy słodycze, czy piwo, czy cokolwiek, cokolwiek, cokolwiek. To naklejasz tą przezroczystą naklejkę, taki właśnie filtr, jak, jak w, żeby witrażyk sobie zrobić w oknie, to już można tak nakleić. I patrzysz, czy tam jest miłość, czy te kolory się nakładają. Bo mówienie nie może pochodzić z miłości, natomiast yy, to jest inny rodzaj nie. To nie jest rodzaj nie potrafisz, tylko rodzaj nie skacz z mostu, bo za dużo jest przypadków na to, że jak skoczysz, to się co najmniej połamiesz albo zabijesz. Więc to jest ta taka rodzicielska, rodzicielskie nie, które mówi nie kupię ci tych cukierków, bo po pierwsze pilnuję budżetu, a po drugie tylko i wyłącznie ciapciasz sobie tym zęby. Nie ma z tego nic dobrego. Kupię ci raz w tygodniu, albo na święta, albo na urodziny, albo cokolwiek, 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 ale nie codziennie, nie przed spaniem i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli ktoś ci mówi, nie dasz rady, naklejasz ten filtr i patrzysz. Logicznie pomyśl teraz. Nie dasz rady. Czy to pochodzi z miłości? Nie.
Inny. I teraz przykład B, żeby poczuć, co pochodzi z miłości. Właśnie. Przychodzi ktoś do ciebie i mówi, bo my też nie potrafimy przyjmować komplementów, więc idę w całkowitą skrajność i mówi do ciebie, ależ ty fantastycznie pieczesz te pierniczki i one to są takie udekorowane i kolorowe i, i jakie ilości i jaki aromat i, i jak precyzyjnie, a ty, a ty wtedy mówisz, nie, no weź, gdzie tam, co tam, że się trzydzieści godzin narobiłaś, <laughs> że się nakupowałaś, <laughs> bo ci coś nie wychodziło. Nie, nie, ale absolutnie nie, nie, nie. Znasz to? Może nie przy piernikach, ale przy wykonanej pracy, przy jak ktoś chwali twoje dzieci, jak, jakie są grzeczne, albo, yy, albo twój dom, jak pięknie pachnie, jak jest umeblowany i tak, nie, co, weź to tanie tam, nie, tu z przeceny, o Boże. Nie. Ale naklej tą naklejkę i zobacz, czy jak ktoś mówi, jak te pierniki pięknie pachną, jakie one są kolorowe, czy tu czujesz miłość? No bo umówmy się, to już naprawdę musiałby być ktoś mocno podstępny, żeby ci mówił, mm, ależ ty to pięknie wszystko robisz i tego, i tego, żeby wychachmęcić więcej. Natomiast to też idzie wyczuć. Ale przychodzę z takimi bardzo skrajnymi przykładami, żeby dać ci tą skalę, oczywiście tam jest ta skala szarości, ale czarne i białe, jakie teksty, jakie, jakie zdania, jakie prezenty od innych pochodzą z miłości, a jakie nie. Wróćmy, możemy teraz sobie poopowiadać o tych faktycznych, fizycznych prezentach. Jak na przykład babcia ci kupuje skarpetki co roku, albo kalesony, albo gacie, to możesz nakleić tą naklejkę i się zapytać, pochodzi z miłości czy nie. No dla mnie pochodzi z miłości, bo może ona nie wie, czym ty się interesujesz, może ona nie wie, jaką grę ci kupić, albo jaki kolor jest twój y, ulubiony, ale ona daje ci coś, co tobą się zaopiekuje. Ciepłe skarpetki, kalesony, gacie, bo trzeba mieć czystą bieliznę. Mało tego, zwłaszcza kobiety powinny bieliznę wymieniać nawet co trzy miesiące. Ja nie wiem, y, y, Nie wiem, ale spodziewam się, że dla większości jest to nowość i olbrzymi szok. Niech podniesie kamień pierwszy ten, kto nie ma w szufladzie kilkuletnich gaci. <laughs> Ulubionych kilkuletnich gaci. Mm, I to też w zależności tam od, od materiału. Natomiast daję ci ciepłe skarpetki, kalesonki, żeby, żeby zwłaszcza tą zimą się nie przeziębić. Um, No i mamy, mamy później ten zestaw prezentów, dezodorant i żel pod prysznic. I gdzieś tam jakiś czas temu słyszałam, że tego się nie kupuje, bo to się komuś pokazuje, że on o siebie nie dba i że my chcemy, że ten. A ja mówię, wszystko zależy od tego, jak to odczytasz, bo, yy, bo patrzysz przez swój pryzmat i jeśli, jeśli ty byś komuś dał taki prezent, bo od niego śmierdzi, no to znaczy, że nie potrafisz wprost komunikować, yy, nie wiem, jakichś potrzeb czy no, sytuacji, tak? Mm. A zwłaszcza już osoby starsze, i to jeszcze ja mówię, gdzie na przykład moja babcia, no już nie żyjąca, ale powiedzmy, no teraz by miała dobre dziewięćdziesiąt, tak? Ale, ale osoby, które, które teraz mają osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, czy, czy mają dziewięćdziesiąt, czy miałyby dziewięćdziesiąt, jeśli jako dziecko dostawałeś tego typu prezenty, czy nastolatek, to uświadom sobie to, że oni żyli w innych czasach i jakikolwiek kosmetyk, a tym bardziej dezodorant, to był produkt luksusowy. Pachnące żele z kokosem, z pomarańczą, fa, kolorowe, do wyboru takie. To jest produkt luksusowy. I ta babcia, pomimo że ten zestaw teraz kosztuje, nie wiem, pięć czy piętnaście złotych, ona w jej przekonaniu to jest produkt luksusowy. Ja już nie mówię, jak to, jaki budżet na to przeznacza i tak dalej, ale ona oprusza ten produkt energią luksusu, bo pomimo upływu lat yy, yy, Dla niej pojawienie się tych produktów było luksusowe. Tak, tak jak mówimy, że mamy wewnętrzne dziecko i my bardzo dobrze pamiętamy te, te czasy dzieciństwa. Zobaczcie, kiedyś chipsy pięćdziesiąt groszy, a teraz, nie wiem, trzy złote, cztery, ja nie wiem nawet ile to kosztuje teraz w Polsce, zwłaszcza w Polsce, ale i że to jest takie drogie, natomiast w ogóle, bo dlaczego to jest drogie? Bo my to porównujemy z tą ceną, dosłownie z tą metką cenową, która była na, na półce trzydzieści lat temu, czterdzieści lat temu, nie zdając sobie sprawy, że w tym momencie te cztery złote jest dosłownie tyle warte, co te czterdzieści groszy wtedy. czterdzieści tysięcy, to chyba nawet było czterysta tysięcy, jak jeszcze się w milionach płaciło. Mm, ale nie o tym. O tym filtrze. Cokolwiek jest ci dawane, czy fizycznego, czy wypowiadanego, czy mentalnego, to zanim to przyjmiesz, zapytaj się, połóż sobie, nałóż sobie ten filtr i zapytaj się, czy to pochodzi z miłości. I tak samo możesz regulować to, co ty dajesz. Na przykład właśnie będąc tym rodzicem i dajesz dziecku, dajesz mu grać osiem godzin z rzędu na komputerze. I zapytaj się, czy, czy to jest dawanie z miłości. Czy to jest też ta mądre. O, oczywiście odpowiedź będzie tak, no bo kogo kocham i ma wolny dzień i może sobie popykać, nie? No tak. Ale później jest jeszcze, yy, są głębsze pytania, dalsze. Yy, ile razy? I czy to jest faktycznie dawanie tego, co najlepsze? Bo to jest tak samo, jakbyś trzy razy dziennie dała mu McDonalda. Raz na jakiś czas można, raz na jakiś czas też można przesiedzieć nockę, bo jest, bo jutro jest wolne, bo coś tam i tego, niech sobie, niech sobie ma frajdę, ale nie zaaplikujesz tego codziennie, prawda? I w takich ilościach. Czy na przykład ym, no, pozwalanie na, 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 na różnego y, rodzaju rzeczy, ale też mówienie nie może pochodzić z miłości, może pochodzić ze strachu.
<laughs> Jak dziecko biegnie w sklepie do, do czegoś tam nowego i, i tego, bo jest zachwycone i mówisz, nie biegaj, albo zostaw to, to też sobie nałóż filtr, czy to nie pochodzi z miłości, czy po prostu strachu, czy ze zmęczenia i tak dalej, i tak dalej, czy z programu. Ale jeśli ma dziecko włożyć rękę do ognia albo dotknąć jakiegoś rozżarzonego przedmiotu i ty wtedy mówisz nie, to pochodzi z mądrej miłości, bo wiesz, że się oparzy. Natomiast jak też dziesięć razy nie słucha i się w końcu oparzy, no to też się nauczy, tak? Ale ty dawałeś te, te prezenty miłości, przyjęło, nie przyjęło i znowu to jest ten... Yy, yy, to jest to, że, że ma wybór i jest, yy, i ma własną wolę, będąc nawet dzieckiem. Ale bym się tutaj mogła rozgadać. Ojej, ojej, będzie późno. Jak chcesz słuchać o własnej woli, to komentuj. Daj znać, o czym chcesz, żebym ci poopowiadała. To ja bardzo chętnie poopowiadam, albo w ogóle zrobię live'a, żebyś mógł być też, mogła być na żywo i zadawać pytania na żywo, a może nawet chcesz też usiąść przed kamerą i ze mną rozmawiać. Jak najbardziej. Fantastycznie, zachęcam. Więc nakładanie filtru miłości. Amen, kropka, bo się długo <laughs> zrobiło. A jak coś jest niezrozumiałe, to komentarz i ja chętnie rozwinę. I zobaczymy, jaki mi przyjdzie temat na jutro. Zasubskrybuj mój kanał, żeby się dowiedzieć, żeby dostać powiadomienie o jutrzejszym filmiku. I pamiętaj, że jesteś piękną i unikatową istotą wartą wszystkiego, co najlepsze. Kochaj siebie, inwestuj w siebie i wracaj do mnie, kiedy tylko zapragniesz. Namaste.